Takie mecze dla zespołów, które, które kończą zwycięstwem, taki, takie spotkanie czasami w pewnym momencie jakby urastają do, do tak zwanych legendarnych meczów. Ja, <clears throat> biorąc pod uwagę to, co dzisiaj widać było na boisku, a przede wszystkim podsumowując to spotkanie, powiem tak, że być może, że w tym sezonie dla, dla G K S-u będzie to kluczowy mecz sezonu. Dla nas, tak powiem, wręcz przeciwnie, zdecydowanie oddala nas od, od, od naszych, od naszych celów, od naszych marzeń, jakie, jakie sobie na ten sezon stawialiśmy. Szkoda nam absolutnie tego, tego przynajmniej punktu, bo jak się okazało, mecz toczył się przez dziewięćdziesiąt minut i wydaje mi się, że, że był, był dobrym widowiskiem i, i, i mniej więcej kręciło się to koło remisu. Jak się okazało, w doliczonym czasie gry również, mimo tego, że straciliśmy pierwszą bramkę, bo mieliśmy też piłkę meczową w ostatniej sekundzie czasu doliczonego. Także wynik jest w tej chwili kluczowy. Wygrał G K S, jesteśmy, wracamy do domu bez punktów. Dla G K S-u, jak powiedziałem, bardzo cenne zwycięstwo w kontekście, tak powiem, marszu w górę tabeli i, i, i planu <clears throat> na baraże. Dla nas wręcz przeciwnie, oddalamy się, zapominamy powoli o tym, a najważniejsze dla nas kolejne spotkanie i tak staramy się do tego podejść. Dziękuję.
To musieliśmy bardzo długo czekać na tego gola. Na pewno drużyna pokazała olbrzymią determinację, żeby dzisiaj wygrać ten mecz i zwycięstwo w nim no, było dla nas bardzo ważne, żeby cały czas grać o nasze cele w tym sezonie. I tą charyzmę, determinację, taką odwagę chcę bardzo mocno pochwalić i docenić, bo piłkarze naprawdę byli konsekwentni w dążeniu do tego, żeby dzisiaj ten mecz wygrać. Uważam, że mecz niezły, pomimo tego, że nie było tylu wykreowanych sytuacji stuprocentowych, jak chcielibyśmy tego my, i z pewnością też Stal Rzeszów, która naprawdę bardzo dobrze się rozwija. Świetnie wygląda ta młodzież, dużo biegania, dużo jakości i z tej perspektywy tym bardziej doceniamy te dzisiejsze zwycięstwo, które z pewnością nas napędza na, na finisz tego sezonu. No, nikt nie chce przegrywać tam z góry, dlatego, dlatego naprawdę mega cenne te dzisiejsze punkty, żeby żeby dalej z takim nastawieniem i właśnie z takim zdecydowaniem punktować w kolejnych meczach. Dziękuję bardzo mocno kibicom. Cieszę się, że jest nas coraz więcej. Cieszę się, że dostajemy naprawdę niesamowitą energię. Ta końcówka to oczywiście bardzo dobre przygotowanie piłkarzy do tego sezonu, ich jakość piłkarska i właśnie taki mental z dużą charyzmą, ale bez was kibiców myślę, że tej energii by trochę mogło zabraknąć. Także olbrzymi szacunek dla was, że jest was coraz więcej i, i popchnęliście nas do tego, żeby, żeby dzisiaj wygrać. Z tego miejsca, bo nie spotkamy się już przed świętami, to chciałbym życzyć właśnie zdrowych i spokojnych świąt wielkanocnych. Zbierajmy energię na bardzo ważny mecz w Łodzi z L K S-em. Bardzo wierzę w to, że nas tam też będzie wielu i tą energię znowu dostaniemy. I przy okazji też oczywiście gratuluję, bo też nie miałem okazji, ja w imieniu całej drużyny naszym hokeistom, bo Mistrzostwo Polski to jest wielka sprawa i olbrzymi również szacunek dla Was. Dziękuję.